Cześć kochani. Słuchajcie, mamy godzinę za dziesięć ósma, a ja już jestem od pół godziny, nie od pół godziny, od dwudziestu pięciu minut na rowerze. Zaczynamy nowego vloga. Dzisiaj będzie dużo o autyzmie, bo to jest kanał o autyzmie. Będzie dużo o Piotrusiu, będzie bardzo ciekawie. Subskrybujcie, łapki w górę i zostańcie z nami. Moi drodzy, zanim przygotuję wszystko do y, pracy z autyzmem synka moim, mojego, y, to <laughs> chciałabym się Wam pochwalić moim y, fartuszkiem rodem z P R L-u. <laughs> Uwielbiam go. Znaczy, chyba nie jest mój, chyba jest pani, u której wynajmuję y, dom, znaczy mieszkanie. Nie, tak mi się wydaje, że chyba on, chyba już on tutaj był, także ja go sobie, ja, ja go sobie pożyczam i go uwielbiam po prostu. Dzisiaj tworzę, jak zwykle zresztą, wypieki. Dzisiaj będzie szarlotka dla pani, dla pani Iwony. Muszę założyć zaraz rękawiczki, bo broń Boże robić ciasto gołymi rękami. Jeszcze tym bardziej, że ja tak robię, że tak się kończy. Zobaczcie, musiałam pożyczyć plaster od Piotrusia, wyszorować ręce i zabieram się do roboty. Jak skończę robić ciasto kruche, to pójdziemy na górę, wy pójdziecie razem ze mną i przygotujemy pokój. Dzisiaj zrobimy trochę remamentu w tym pokoju. No dobra, to jesteśmy w pokoju Piotrusia. Mamy godzinę... Oj, nie widać mnie, bo jest takie słońce wali. Tak, tak, tak. Yy, mamy godzinę trzecią, on zaraz przyjedzie do domu z tatą. Yy, słuchajcie, dzisiaj, na dzisiaj mam pomysł, żeby nauczyć go kolorów. I mam taką specjalną drewnianą zabawkę do tego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, później sobie pomyślałam, że nauczę go segregacji, chociaż on już coraz bardziej umie. Yy, segregacji wszystkiego, byle czego, nawet i zabawki będziemy segregować. Także pomysły są. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zostańcie ze mną, <laughs> bo powtarzam się. Yy, no, do zobaczenia w następnym wejściu. Piotruńku, zobacz, co ty tutaj zrobiłeś z tymi kredkami. Będziesz musiał je wszystkie posprzątać. Tak, proszę bardzo. Jakie? Nie, nie awanturujemy się, Piotrusiu, nie wolno. Proszę bardzo, swój, swój, swoje pudełeczko, wrzucaj kredki, wszystkie. Siadaj tu.
Nie awanturujemy. Nie, kochanie, nie. Taki ty jesteś skory do roboty, tak? Nie, nie ma. Proszę do mnie przyjść. Chodź do mnie. Chodź. Chodź do mnie, chodź. Chodź, kochany, chodź. Chodź, najdroższy, chodź. <laughs> No, wrzucamy, proszę. Teraz tu sprzątamy i wrzucamy, wiesz, Piotruś? Wrzucaj! Wrzucaj. Proszę, nie. Nie, ale... Kredki wrzucaj, wiesz? Kredki wrzucamy, Piotruniu. Kredki. Zobacz. Proszę bardzo, Piotrek. Wrzucaj. Nie masz <laughs> po dywanie. Wrzucamy, wrzucaj. Wrzucaj. Ale dlaczego robisz mi na złość, Niuniek? Nie robimy na złość. Wrzucaj. Wrzucaj, proszę. Sp- nie, trzeba ładnie sprzątać. Piotrek, Piotruś. Wrzucaj. Wrzucaj. Bardzo ładnie. No i po co się awanturujesz? Wrzucaj, sprzątaj kredki, Piotruniu. Proszę posprzątać swoje kredki. Piotrek, sprzątaj. O, właśnie. I obrazki do nauki mówienia też latają w powietrzu. Proszę, sprzątamy. Sprzątamy, kochanie. Sprzątaj, laluniu. Wrzucaj. Wrzucaj. Brawo. No, sprzątamy dalej. Wrzucaj. Piotr. Wrzucaj. Wrzucaj. Piotruś, proszę sprzątać. No ale nie, o, kochany, tu. Wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj. Piotruś, sprzątaj, proszę. Ładnie poukładaj, bardzo ładnie. Wrzucaj. Wrzucaj. Piotrek. Wrzucaj. Nie rób mi po złości, Piotruniu, tylko sprzątaj, proszę. Boże, ja mam tutaj w tym momencie pytanie, czy wasze dzieci też robią wszystko, aby tylko nie pracować? Czy wasze dzieci też kombinują, aby się nie narobić? Proszę, wrzucamy. Nie, kochany. Wrzucaj! Wrzucaj, ty, mały!
Bardzo ładnie! Kochani, jeśli chodzi o obrazki do nauki mówienia, właśnie to, właśnie to jest jeden z nich. One powinny być umieszczone w specjalnym zeszycie. Nawet takim klaserze, który ma podłoże, do którego można przyczepić obrazek i odczepić. Ja o tym wiem, ja zdaję sobie z tego całkowicie sprawę, ale Piotrusia mojego komunikacji uczę jak na razie na wolnych obrazkach, luźnych. Wychodzi to ciężko, ale ja się nie poddam, absolutnie. A ten mały będzie mówił. Zobaczycie, że będzie mówił. Coraz więcej słów powtarza, yy, coraz częściej mówi niewyraźnie i coraz więcej będzie gadał. Ja będę z nim, z nim pracowała. Yy, tymczasem teraz on sprząta, już prawie pos- posprzątał wszystkie kredki. No to dobra, bierzemy się za robotę. Wiecie co, stało się z Piotrkiem to, co się zawsze dzieje przy jakichkolwiek, jakiejkolwiek nauce czy pracy. Oj, już nie będę o tym wspominała, ale chyba no jednak muszę, że on nie jest skory do pracy. On w ogóle nie chce w domu nic robić. Nic, absolutnie. No i właśnie uciekł, nie chciał się uczyć. Więc ja, ja muszę wam przyznać jedną rzecz. Ja jestem taka trochę pedantyczna, jeśli chodzi o sprzątanie i yy, zauważyłam trochę takiego kurzu u niego na, na yy, regale, więc ogarniam. I wiecie co? I tak sobie ogarniam i w, na półce z dziecięcymi książeczkami, które on ma, znalazłam coś pięknego. Dzieci z Bullerbyn. Czytaliście? Ja czytałam naście lat temu, więc pomyślałam sobie przy okazji, że to jest ten czas, kiedy zajrzę do tej książki jeszcze raz. A w ogóle to chciałabym się was zapytać, czy jakie jest wasze hobby? Tak pytanie do mamusiek, y, dzieci z autyzmem i innymi, niepe- innymi niepełnosprawnościami. Macie jakieś hobby, dziewczyny? Bo ja y, oprócz tego, że piekę ciasta, to mam jeszcze coś bardzo fajnego, co kocham i zaraz wam pokażę. Jak obiecałam, tak wam pokazuję. Słuchajcie, to jest lekarstwo na smutki, na depresję, chociaż ja jej nie mam, ale mam czasami takie stany, no, podobne do depresji. Przedstawiam wam najlepsze lekarstwo właśnie na takie objawy. To są książki, które kocham. To są książki, których nie dam. <laughs> Mogę tylko pokazać, na czym moje hobby polega. Na przykład i mogę wam przy okazji polecić kilka y, pozycji książkowych do przeczytania. Koniecznie Czerni Purpura, piękna wojenna historia y, miłości esesmana do, Żydu, do Żydówki. Słuchajcie, ile ja się napłakałam czytając tą książkę. Kolejna, którą w ogóle to moim ulubionym takim, y, Boże, jakby to powiedzieć, y, Matko, mam to na końcu języka, no znowu nie pamiętam przez, te, przez tę niedoczynność tarczycy cholerne. No powiem prościej, takim, taką kategorią książek, które ja uwielbiam czytać, są książki wojenne. Wojenne kocham. Narzeczona nazisty też piękna. Bardzo polecam. W ogóle to chciałam wam powiedzieć, że z tego regału to prawie wszystkie przeczytałam. Z tego rozdziału. Zost- tą, tą. Nie, no prawie tej nie czytałam tylko. O. Słowik, piękna, bardzo ładna książka Słowik. Przepraszam, w ogóle to, jeżeli was to denerwuje, że się chwalę tymi książkami, no ale to jest takie moje, takie moje hobby, no. Teraz pytanie do was, co wy lubicie robić, dziewczyny, chłopaki, rodzice, wszyscy? Napiszcie mi w komentarzach. Ja wam pokazuję pierwszy rozdział, a co wy myślicie, że to jest na tym koniec? Nie, tu jest następny i też czytane. Uwielbiam je po prostu. Nie dam, słuchajcie, to jest to, co ja kocham, to jest to, co ja mogę mieć, co mam i co jest moje, no. I tutaj wam z tego regału polecę Dom przy ulicy Amelie. Piękna historia wojenna. Przepiękna, przepiękna. Nie będę więcej mówiła, bo nie chcę wam zdradzić. O, tutaj jest na przykład W niemieckim domu, też bardzo ciekawa książka, też historia wojenna dziewczyny Ewy, która była tłumaczem na... Boże, jeśli, jeśli dobrze pamiętam, to ona tłumaczyła podczas y, rozprawy sądowej, gdzie był y, chyba esesman y, sądzony. Jeżeli ktoś czytał, przypomnijcie mi, bo ja, zobaczcie, ile, ile tych książek przeczytałam. Mi się po prostu wszystko myli. Z tych na przykład czytałam ten Dom przy ulicy Amelie, coś pięknego. Sekretne dziecko. O Jezu, też bardzo fajna. Gar- Gabriela Gargaś, Zostań moim aniołem, piękna. Zakochany Święty Mikołaj, też piękna. Na święta w zeszłym roku dostałam. Dostałam, sama sobie kupiłam. <laughs> Zdarzyło się nad jeziorem Mystic, Christy Hannah. Ja po tej książce pokochałam y, twórczość tej kobiety. No i jedziemy dalej. Tutaj Harlan Coben na mnie czeka cały czas. Cały czas czeka. Y, muszę przeprosić też panią, od której dostałam książki z pana, pana Cobena, że, że jeszcze do nich nie zajrzałam, a mimo tego, że chciałam je dostać. No niestety sytuacja z Piotrkiem związana mi nie pozwala, ale one też będą miały swój czas. Przeczytam, bo to są moje leki. I dobra, i teraz słuchajcie, pokażę wam coś wspaniałego, co dostałam ostatnio. Dostałam, dostałam od pani Honoraty. Twórczość. Zaraz wam powiem kogo. Jeszcze nie miałam z tą autorką nic wspólnego. Styczności żadnej. Katarzyna Michalak. Kilka książek dostałam od pani Honoraty, właśnie Katarzyny Michalak. Oj! Niedobrze, niedobrze się stało. Spadła książka. Zobaczcie, jakie piękne. Z okładek. Ja, ja nie znam, nie znam. Powiem szczerze, nie znam, ale poznam.
Yy, tutaj też pani Magdalena Witkiewicz, Zamek z piasku, podobno też pięknie tworzy pani Magdalena. A w ogóle to pani Magdaleny mam książkę, yy, która na mnie czeka, też podobno historia wojenna, proszę bardzo, kiedyś się, jeszcze się kiedyś spotkamy. Yy, tutaj wam pokażę. A tą książkę, ale dobra, to, to zaraz, jeszcze raz, jeszcze raz, moment, moment. A tu Agnieszka Lis, Pozytywka, piękna ta książka z obrazki, nie znam, ale poznam. I tutaj się zaczyna Katarzyna Michalak, zobaczcie. Tutaj też jest jakaś bardzo ładna okładka, zobaczymy, co to z tego będzie. I o, to jest chyba jakieś, jakaś w ogóle saga. Ja się na tym kompletnie nie znam, bo ja tego, bo ja z tą autorką nie miałam styczności. Powiedzcie mi, od czego powinnam zacząć czytać? Proszę bardzo, kolejna. Kolejna. Od czego powinnam zacząć? Powiedzcie mi. Anna Fitner-Ogonowska też jest tutaj. O, proszę bardzo, taka książka też, też ładna okładka. I tu wam coś jeszcze pokażę, zanim wrócimy do autyzmu. Hankę wygrałam yy, w konkursie. O, proszę. Właśnie w takim konkursie to wygrałam tą Hankę. A tu jest jeszcze kolejna piękna pozycja wojenna. Żona winiarza. Polecam, polecam, naprawdę polecam. Nie powiem, o, o co było w książce, musicie się na mnie, z, z, na mnie powołać, że po prostu polecam. A jak ja polecam, to dobrze wam radzę. Yy, no dobrze, kochani, wracamy do autyzmu, bo o tym jest mój kanał. Chciałabym jeszcze raz was zapytać, yy, co wy robicie yy, w czasie wolnym. Ja czytam, ja piekę, a wy? Odpowiedzcie mi w komentarzach. Yy, I do zobaczenia w kolejnym wejściu. Będzie to już wejście z drugiego dnia, dlatego że dzisiaj mamy chyba dwudziesty czwarty październik, nie wiem, w razie czego poprawię w poście. Yy, I mamy godzinę dziewiętnastą czterdzieści, zaraz przyjdzie pani, pani po odbiór ciasta, a Piotruś będzie jadł kolację i pójdzie spać. Rano Piotrek pojedzie do szkoły, a później nie ma zmiłuj, będziemy coś robić ciekawego. Do, zostańcie ze mną. Ale wiecie co państwo? Ja myślałam, że ja tu z Piotrusiem nad czymś popracuję, coś sobie fajnego porobimy, a on wybrał kino.
Kino. Z, pop z popcornem.
Patrzcie, patrzcie, co on, co on tu wyprawia, ten mój synek. Zobaczcie.
Powiedz, tata wszystko zrobi, tata wszystko wymyśli.